Witam Was, kochani. Mam na imię Lidia. Od dawna posiadam dar jasnowidzenia, jasnoczucia, jasnosłyszenia. Prowadzę sesje terapeutyczne poprzez przestrzeń serca i w połączeniu z energią Stwórcy, źródła. Podczas sesji uzdrowi się Twoje ciało, umysł i dusza. Zmienisz swoją przyszłość. Naprawisz relacje z rodziną, partnerem, z dziećmi, w pracy. Odnajdziesz najbardziej pasującą bratnią duszę do życia, biznesu, różnych dziedzin życia. Pomożesz sobie w osiągnięciu szczęścia i sukcesu. Otworzysz drogę do obfitości dobrostanu. Skontaktujesz się z aniołami, istotami światła dla pełnej ochrony. Oczyścisz ziemię, dom, mieszkanie z negatywnych energii. Zostaną odprowadzone dusze. Oczyścisz aurę z zanieczyszczeń energetycznych. Twoje czakry także potrzebują uzdrowienia, otwarcia i synchronizowania. Według prawa przyciągania nie ma przypadków. Jeśli trafiłeś na moją osobę w tym nagraniu, być może potrzebujesz mojej pomocy z poziomu świadomego lub podświadomego. Zapraszam Cię w przepiękną podróż, gdzie Twoja dusza odkryje mnóstwo programów Twoich, rodowych i błędnych przekonań, które pomogę Ci przepracować i uzdrowić. W kolejnych nagraniach będę się dzielić z Tobą moją wiedzą, spostrzeżeniami, doświadczeniami. Zapraszam Cię w tę piękną podróż, aby wzrastać. Pozdrawiam Cię z miłością i światłem.